Cześć kochane moje, Zdrowa Baba z tej strony, Zdrowa Baba i Tarot oczywiście. <clears throat> Dzisiaj przychodzę do Was z czytaniem, które zaproponowała pani Effi. Czy on będzie moim mężem? Dla pani Effi w podziękowaniu tutaj karta anielska. Zaraz tutaj dla pani wylosujemy coś od kart anielskich. I cóż tutaj mamy? Wdzięczność. Wyrażaj swą wdzięczność. Okazywanie wdzięczności innym może być źródłem radości. A więc, kochana moja, dostałaś przepiękną kartę. Bądź wdzięczna. Czym więcej razy podziękujesz w myślach za coś, co dostałaś, tym dostaniesz tego więcej. Nie zapominaj o tym. I wszystkie kochane, nie zapominajmy. Ach, ja sprzątam karty, a jeszcze tutaj nie powiedziałam, co jest. <clears throat> Wszystkie bądźmy wdzięczne, bo czym więcej tej wdzięczności w naszym życiu, tym, kochane moje, więcej będziemy dostawać. Czym więcej będziemy dziękować, tym więcej będziemy od losu dostawać tego, co chcemy. Przypomnę, kochane moje, karta była dla pani Effi, natomiast tematem czytania, czy on będzie moim mężem. Oczywiście zazwyczaj jest to wróżenie, jest to czytanie dla tych z Was, których mężczyzna jest singlem. A do wyboru mamy, kochane moje, kartę spokój, czyli tą możliwość, tak, wybór spokój, postanowienia i zamierzenia. Kartę zamierzenia i postanowienia na bok wędrują, a tutaj mamy dla tych z Was, które wybrały spokój, mamy czwórkę buław, dwójkę buław i kartę królową kielichów. Kochane moje, patrząc na tę kartę, na ten rozkład, od razu chciałam powiedzieć, tak, on będzie Twoim mężem, ale gdzieś tam z tyłu głowy jeszcze odezwał mi się dzwoneczek, oczywiście pod warunkiem, że on jest singlem. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli nie jest singlem, to wybierze rodzinę. Także tutaj są dwie karty rodzinne, bo tutaj jest dom, rodzina, wybór i karta żony. A więc mam nadzieję, że słuchając tego konkretnego tematu, pomyślałaś o kimś, kto jest singlem. No dobrze, ale przejdźmy do tego szczegółowego czytania. Czwórka buław to właśnie, jak powiedziałam już na samym początku, karta, która mówi o domu, która mówi o imprezach rodzinnych. To jest karta, która określa często wesela, chrzciny, zaręczyny, zamieszkanie razem. Czy to ten związek zalegalizowany, czy niezalegalizowany, ale to ogólnie pojęte bycie razem, bycie rodziną. To jest karta, która mówi o tym, że <clears throat> budowaliśmy coś na solidnych fundamentach. Ten nasz związek ma naprawdę solidne fundamenty i karta ta zapowiada dalszy rozwój, dobrobyt, dobrostan, tak, ogólnie pojęty. Także bardzo dobra rodzinna karta. Dalej mamy dwójkę buław, a więc informacja o tym, że jakieś wybory tutaj jeszcze się pojawiają albo pojawią się w czasie najbliższym, mogą dotyczyć jakichś rzeczy związanych z relacją, ale mogą dotyczyć też rzeczy związanych z czymś innym. Może to być praca, może to być, nie wiem, miejsce zamieszkania, tak? Może to być rodzaj tej legalizacji związku, tak? Czy to ma być bardziej luźny, swobodny związek, czy jednak ma to być związek taki już, wiesz, podpisane papiery w urzędzie, czy tam w kościele, tak? Także tutaj ten wybór jakiś jeszcze przed Wami będzie. Niemniej jednak pomimo jakichś tam drobnych obaw, czy wybór będzie słuszny, powinniście oprzeć się na swoich doświadczeniach, na swojej intuicji, ponieważ odpowiedź na to pytanie, które tutaj przed Wami zostanie w pewnym momencie postawione, Wy naprawdę macie w sobie, tak? Bo tutaj powinniście właśnie zwrócić uwagę na swoją intuicję, na swoje przeczucia, oprzeć się również na swoich doświadczeniach życiowych.
Dalej mamy królową kielichów. Królowa kielichów to jest ta idealna żona, idealna partia na żonę. To jest informacja, że sprawy uczuciowe zaczynają dominować w waszym życiu. To jest informacja od kart o tym, że emocje żyją swoim własnym życiem. To jest informacja od kart, aby poddać się właśnie tym emocjom, poddać się miłości. To jest właśnie ta miłość w domu, to są takie niezwykłe więzi pomiędzy bliskimi ludźmi. To jest harmonia właśnie w związku. Dla niektórych z Was jest to również informacja o tym, że w Twojej rodzinie bądź bliskich znajomych lub w rodzinie partnera może być kobieta, która bardzo dobrze Wam życzy, która będzie Wam kibicować, która będzie Was wspierać. To jest ktoś bliski, to może być matka, to może być teściowa, to może być siostra, ciotka, kuzynka, ale może to być również przyjaciółka, taka przyjaciółka od serca, zarówno z Twojej, jak i z partnera strony. Także na to też zwróćcie, dziewczyny, uwagę, nie bójcie się takich właśnie dobrych rad od kogoś z tej żeńskiej linii, bo my się zazwyczaj boimy tej innej kobiety, ale tutaj się nie ma czego obawiać. Także kochana moja, jeżeli wybrałaś kartę Spokój, jeżeli wybrałaś ten rozkład z kartą Spokój, tutaj bardzo dobre karty i mogłabym jednym słowem odpowiedzieć, czy on będzie Twoim mężem. Tak będzie. A dla Ciebie od aniołów karta Spokój. Zapanuj nad chaosem, przyjmij ze spokojem fakt, że nie znasz odpowiedzi na wszystkie pytania. Dokładnie, poddaj się, kochana moja, losowi, podchodź do pewnych rzeczy ze spokojem, a wszechświat na pewno zrobi wszystko, abyś była zadowolona, szczęśliwa i uśmiechnięta. Bardzo Wam, kochane moje, dziękuję. Tutaj nie ma się co za dużo akurat przy tym rozkładzie rozwodzić. Bardzo Was proszę o łapeczki w górę, bardzo Was proszę o komentarze i przejdźmy do następnego rozkładu postanowienia.
As mieczy, siódemka buław i dziesiątka mieczy. Uhuhu. Tutaj u Was jest jeden wielki chaos, bym powiedziała. As mieczy mówi o odcinaniu uczuć, o jakichś nowych pomysłach, nowych inspiracjach, a więc partner, o którym myślisz, odcina się od czegoś, on kalkuluje, podchodzi tak zdroworozsądkowo do relacji, zastanawia się, co będzie wygodne, co będzie mu najlepiej odpowiadało <clears throat> i w tym momencie nawet bym powiedziała, że właśnie tak się odcina, odsuwa od uczuć, zajmuje jego myśli, jego głowę, zajmuje całkiem coś innego w tym momencie, odsuwa na plan dalszy nie tylko sprawę małżeństwa, ale ogólnie te sprawy uczuciowe. Dalej mamy siódemkę buław, która mówi o jakiejś walce, o jakichś takich zazdrościach, o tym, że pojawia się jakaś konkurencja i to może być zarówno tutaj w pracy, jak i właśnie w relacji, tak? Ktoś się może tutaj pojawiać, że tak powiem, znikąd i ta pod postacią jak gdyby nowego uczucia, nowej relacji, tak? Tutaj jest ktoś, kto będzie chciał konkurować o uczucia twojego partnera, kto będzie się chciał tutaj jak gdyby wkraść w jego łaski, tak? Będziesz miała wrażenie, że musisz walczyć, że tak naprawdę w tym związku ty jesteś sama, że wszystko jest przeciwko tobie, że wszystko dzieje się przeciwko tobie. Karty wprawdzie mówią, nie poddawaj się, ty jesteś silna, ale dalej mamy dziesiątkę mieczy, czyli to jest jeszcze gorsza karta, karta, która mówi o tym, że przestajecie oboje dźwigać tę miłość. Zadziało się coś tutaj, czy zadzieje się coś w najbliższej przyszłości, co was troszeczkę odsunie od siebie. To są właśnie takie karty, które mówią o wypaleniu związku, o wypaleniu uczucia, o końcu związku, o O jakichś takich stratach, właśnie o tym, że ja już mam dość, tak, nie chcę już tego. Być może dla Was, kochane moje, był to już jak gdyby któryś raz z rzędu, kiedy dałyście szansę, kiedy chciałyście, aby poukładało się to na nowo, a partner znowu Was zawiódł. Dla niektórych z Was to mogą być takie karty. A więc ogólnie podsumowując to, czy on będzie moim mężem? Nie, raczej nie. I patrząc na te karty, myślę, że powinnaś, kochana moja, brać nogi za pas i uciekać, gdzie pieprz rośnie, żeby wreszcie pomyśleć o sobie, żeby wreszcie dać sobie szansę na szczęście i radość. A karty anielskie mówią postanowienia. Szanuj to, co dla ciebie najważniejsze. Jeśli nie istnieje bezwzględne tak, nie ma również nie. No właśnie, jeżeli nie będziesz szanowała siebie, kochana moja, jeżeli nie będziesz szanowała swoich decyzji, to tak naprawdę nikt za ciebie tego nie zrobi. Dla siebie ty jesteś najważniejsza i to ty, kochana moja, powinnaś przede wszystkim myśleć o sobie, a nie dawać partnerowi, nie dawać mężczyźnie następnej szansy i następnej, i następnej i liczyć na to, że jakoś to będzie, bo ty dasz radę, bo ty tego pragniesz. Ale czy naprawdę pragniesz, czy naprawdę chcesz tego, żeby on się znowu na chwilę od ciebie odciął, żeby on tutaj, czy jak gdyby wszystko, żeby było przeciwko tobie, a ty twardo stoisz tutaj uparcie i mówisz, ja tego chcę, ja tego chcę i nieważne, że tutaj mi się te 10 mieczy po prostu wbije w plecy, jakoś to będzie. Może warto, kochana moja, wreszcie podjąć inne decyzje. Oczywiście wszystko, co zrobisz, to twój wybór. Niemniej jednak karty raczej sugerują, że on twoim mężem nie będzie. Bardzo Was proszę, kochane moje, o łapeczki w górę. Wiem, że akurat to czytanie było takie dość twarde, no ale i tak bywa. Ja czytam tylko to, co pokazują mi karty. I dla tych z Was, które wybrały kartę zamierzenia, Mamy ósemkę buław, mamy trójkę buław i mamy pazia monet. O, tutaj bardzo się staracie, bardzo oboje ciężko pracujecie, aby ten związek, że tak powiem, miał ręce i nogi, aby wszystko było poukładane, aby wszystko szło do przodu. I idzie, idzie małymi wprawdzie kroczkami, ale idzie do przodu. Jest coś, co jest zbudowane, czy jest budowane na bardzo, bardzo solidnych fundamentach, bardzo perfekcyjnie. Ósemka monet mówi o tym, że oboje staracie się, bardzo się staracie o to, aby relacja była dobrą relacją. Wkładacie bardzo dużo pracy w to, aby ten związek był idealny, aby był taki perfekcyjny. Bardzo się koncentrujecie i ta wasza relacja wymaga od was obojga dużo pracy, dużo poświęcenia, ale widać, że sprawia wam to radość, ponieważ następna karta to karta trójki monet, czyli jak gdyby ciąg dalszy tutaj tej ósemeczki monet, tak? Tutaj staracie się być perfekcjonistą w ósemce monet, a trójka monet to już informacja o tym, że ty coś budowałaś od podstaw, że działałaś powoli, czy działasz powoli, ale bardzo skutecznie, że przywiązujecie oboje zresztą dużą wagę do detali, że tak naprawdę w pocie czoła pracujecie nad każdą rzeczą, aby było tak wszystko idealnie dopracowane i osiągacie mistrzostwo, czyli ten wasz związek będzie naprawdę bardzo poukładany. On będzie może troszeczkę zdroworozsądkowy, bo tutaj tych kart denarowych jest bardzo dużo. No wszystkie praktycznie karty są kartami monet. Niemniej jednak jest to informacja o tym, że to mistrzostwo osiągacie, że oboje dążycie do tego, co zaplanowaliście. Krok po kroczku idziecie właśnie ku temu wspaniałemu uczuciu, ku tej wspaniałej relacji, aby zakończyć ją właśnie jako małżeństwo, tak? Czy jako, aby zamieszkać razem. Bo mówię, to nie zawsze chodzi o to, aby ten związek zalegalizować w urzędzie czy w kościele. Paź monet mówi o tym, czyli karta, która kończy nam tutaj to czytanie, paź monet mówi o tym, że ten początek przedsięwzięcia, które zaczęliście, będzie zakończony będzie zakończony bardzo, bardzo pomyślnie. Wy nauczycie się siebie, wy dotrzecie się również. To karta, która bardzo często mówi o takiej miłości z rozsądku, ale tutaj wszystkie trzy karty, właśnie tak jak powiedziałam, są kartami związanymi z monetami, a więc jest to informacja, że może w waszym związku nie jest na pierwszym miejscu postawiona namiętność, ale naprawdę jest tutaj pokazany związek oparty na takiej zdrowej relacji, gdzie pojawia się miłość, gdzie pojawia się przyjaźń, gdzie wszystko jest poukładane, dopracowane. Jeżeli, bo tutaj dla niektórych z Was, nie dla wszystkich, dla niektórych z Was ten paź monet może oznaczać dzieci z poprzednich małżeństw. I to również jest informacja o tym, aby nie zapominać i najprawdopodobniej Wy już wiecie o tym, również dbacie o to, aby relacja z dziećmi czy z dzieckiem partnera była jak najbardziej poprawna. To jest dla niektórych z Was, oczywiście nie dla wszystkich, tak jak powiedziałam. Także no też bardzo, bardzo ciekawy rozkład, taki, w którym jest pokazana duża praca nad związkiem, niemniej jednak jest to bardzo pozytywny rozkład. Karta zamierzenia to karta od aniołów i cóż ona nam tutaj mówi? Skoncentruj swoją energię. Silna wola to zdumiewająca moc. Dokładnie, jeżeli skoncentrujemy się na tym, co robimy, a tutaj w kartach macie pokazane, że naprawdę się bardzo mocno koncentrujecie, to macie naprawdę zdumiewającą moc. Potraficie zdziałać cuda, jeżeli chcecie. No, uważam, że bardzo ciekawe czytanie, takie troszeczkę inne niż wszystkie, bo może mniej tutaj namiętności, ale jest bardzo, bardzo fajnie pokazana relacja. Wszystkie trzy karty mówią o tym, że naprawdę chcecie pracować nad tą relacją i że sprawia Wam to olbrzymią radość i bardzo dużą przyjemność. Dziękuję Wam, kochane moje, bardzo Was proszę o komentarze. Jestem ich bardzo ciekawa i do usłyszenia następnym razem. Pa!